W samym sercu Watykanu, tam gdzie kamień pamięta szepty soborów, a cisza korytarzy bywa cięższa niż dźwięk dzwonów, wydarzyło się coś, co wstrząsnęło fundamentami tego, co przez wieki wydawało się niezmienne. Nie było fanfar, nie było uroczystego ogłoszenia na placu Świętego Piotra. Wszystko zaczęło się od milczenia. Milczenia, które nagle zapadło wśród kardynałów, teologów i najstarszych liturgistów, gdy dotarła do nich wieść o decyzji nowego papieża Leona XIV. Imię, które samo w sobie przywoływało obrazy siły, reform i nieustępliwości, teraz zaczęło budzić niepokój. Wieść rozchodziła się powoli, niemal szeptem, jakby sama bała się własnego ciężaru. W prywatnych kaplicach przerywano modlitwy. W bibliotekach Watykanu odkładano stare manuskrypty. W refektarzach rozmowy milkły w pół zdania. Mówiono, że papież zakazał czegoś, co było sercem tradycji, znakiem ciągłości między wiekami, gestem, który łączył prostych wiernych z tajemnicą wiary. Jedni mówili, że to plotka, inni, że przesada, jeszcze inni, że to początek największej rewolucji duchowej od stuleci. Leon XIV nie pojawiał się publicznie częściej niż zwykle. Jego twarz na oficjalnych fotografiach była spokojna, wręcz pogodna, co tylko potęgowało zamieszanie. Jak ktoś o takim spojrzeniu mógł wydać decyzję, która, według niektórych, miała zerwać z przeszłością? Kardynałowie zbierali się w małych grupach, wymieniając spojrzenia pełne niepokoju. Starsi duchowni przypominali sobie dawne kryzysy, reformy, schizmę. Momenty, gdy Kościół stał nad przepaścią, ale zawsze znajdował drogę dalej. Największy szok budziło jedno słowo, powtarzane coraz częściej, choć nikt nie odważył się wypowiedzieć go głośno podczas oficjalnych spotkań – komunia. Tradycyjna, święta, nienaruszalna. Dla wielu była czymś więcej niż obrzędem, była dotknięciem sakrum, mostem między niebem a ziemią. Czy naprawdę można ją było zakazać? Czy papież mógł sięgnąć tak głęboko? Plotki rosły jak cień o zachodzie słońca. Jedni twierdzili, że decyzja zapadła nagle, po tajemniczym spotkaniu w nocy. Inni mówili o długich miesiącach studiów, konsultacji i modlitw. Jeszcze inni szeptali o znakach, o ostrzeżeniach, o wewnętrznej walce, którą Leon XIV miał toczyć w samotności. Im mniej było oficjalnych informacji, tym bardziej wyobraźnia wiernych i duchownych wypełniała pustkę.
Na placu Świętego Piotra pielgrzymi nadal się modlili, nieświadomi burzy, która narastała za murami. Ale w środku Watykanu atmosfera gęstniała z każdą godziną. Archiwa zaczęły być przeglądane na nowo, stare dokumenty wyciągane z zapomnienia, jakby wszyscy szukali odpowiedzi na pytanie, którego nikt jeszcze nie umiał jasno sformułować. Czy to był koniec pewnej epoki? Czy początek czegoś, czego jeszcze nie rozumiano? I właśnie wtedy, gdy napięcie osiągnęło punkt, w którym nawet najtwardsze mury zdawały się nasłuchiwać, stało się jasne jedno. Prawda była znacznie bardziej złożona, niż ktokolwiek przypuszczał, ale jej sens, jej pełne znaczenie miało zostać ujawnione dopiero na samym końcu tej historii. Im dłużej Watykan trwał w tym nienaturalnym stanie zawieszenia, tym bardziej napięcie przenikało każdy jego zakamarek. Niepokój nie krzyczał, on sączył się powoli, jak woda przez kamień, wnikając w myśli, modlitwy i rozmowy prowadzone półgłosem. W salach, gdzie przez stulecia zapadały decyzje kształtujące losy świata, teraz dominowało jedno uczucie – niepewność. Kardynałowie przyzwyczajeni do sporów doktrynalnych i różnic interpretacyjnych czuli, że tym razem stawką jest coś znacznie głębszego, coś, co dotyka samej tożsamości wiary. W nocy światła w niektórych oknach Pałacu Apostolskiego paliły się dłużej niż zwykle. Strażnicy Gwardii Szwajcarskiej zauważali duchownych przemierzających korytarze o późnych godzinach z twarzami napiętymi, skupionymi, jakby każdy krok prowadził ich ku pytaniu, na które bali się znaleźć odpowiedź. W kaplicach modlono się intensywniej, czasem w ciszy tak gęstej, że słychać było tylko oddech. Proszono o światło, o rozeznanie, o to, by prawda, jakakolwiek by była, nie stała się źródłem zgorszenia, lecz oczyszczenia. Wśród teologów rozpoczęły się gorączkowe analizy. Przeglądano dokumenty soborowe, encykliki dawnych papieży, listy pasterskie sprzed setek lat. Każde zdanie, każdy przypis wydawał się nagle mieć nowe znaczenie. Czy gdzieś w historii Kościoła istniał precedens? Czy kiedykolwiek wcześniej pojawiła się decyzja, która tak mocno uderzała w przyzwyczajenie, a jednocześnie była owiana taką tajemnicą? Im więcej czytano, tym więcej rodziło się wątpliwości. Poza murami Watykanu zaczęły pojawiać się pierwsze echa. Dziennikarze wyczuwali, że dzieje się coś niezwykłego. Pytania zadawane podczas konferencji prasowych stawały się coraz bardziej bezpośrednie, choć odpowiedzi wciąż pozostawały wymijające.
Wierni na całym świecie zaczęli szeptać między sobą, przekazywać niepewne informacje, interpretować strzępy doniesień. Jedni reagowali strachem, inni gniewem, jeszcze inni nadzieją, że być może zbliża się moment głębokiego duchowego przebudzenia. Najbardziej poruszające były jednak rozmowy starszych kapłanów. Tych, którzy przez całe życie sprawowali liturgię w niezmienionej formie, ucząc się jej gestów jak modlitwy serca. Dla nich sama myśl o zakazie była jak pęknięcie w obrazie, który towarzyszył im od młodości. A jednak nawet oni czuli, że decyzja Leona XIV nie była impulsem ani kaprysem. W jego milczeniu było coś, co nie pasowało do obrazu bezdusznego reformatora. Była tam raczej ciężka odpowiedzialność i świadomość konsekwencji. Papież tymczasem pozostawał w cieniu, jakby celowo pozwalał, by burza narastała. Niektórzy twierdzili, że modli się długimi godzinami w samotności. Inni mówili o spotkaniach z nielicznymi zaufanymi doradcami, podczas których nie podnoszono głosu, lecz ważyło się każde słowo. Jego decyzja, cokolwiek naprawdę oznaczała, zdawała się być odpowiedzią na coś, czego większość jeszcze nie dostrzegała. Z dnia na dzień rosło poczucie, że Kościół stoi na progu czegoś nieodwracalnego. Jedni widzieli w tym zagrożenie, inni oczyszczenie, ale wszyscy czuli, że stara równowaga została zachwiana. Pytanie nie brzmiało już, czy coś się zmieni, lecz co tak naprawdę zostało zakazane i dlaczego. A odpowiedź wciąż była odsuwana w czasie, jakby miała zostać objawiona dopiero wtedy, gdy napięcie osiągnie swój najwyższy punkt. Czas mijał, a brak jednoznacznego wyjaśnienia zaczął działać jak zwierciadło, w którym każdy widział własne lęki i nadzieje. W Watykanie narastało poczucie, że to już nie jest zwykły kryzys informacyjny, lecz duchowa próba, która obnaża serca. W korytarzach mówiło się, że decyzja Leona XIV nie dotyczy jedynie liturgii, ale czegoś znacznie głębszego, relacji człowieka z tajemnicą wiary, z sakrum, które przez wieki było chronione gestem, ciszą i tradycją. Niektórzy kardynałowie zaczęli otwarcie obawiać się podziałów. Pamiętali historię, pamiętali momenty, gdy brak jasności prowadził do buntów, sprzeciwu, a nawet odejść. Teraz jednak sytuacja była inna. Tym razem źródłem niepokoju nie był konflikt słów, lecz konflikt wyobrażeń. Każdy miał własną wersję tego, co papież rzekomo zakazał. Jedni twierdzili, że chodzi o całkowite odejście od dawnej formy. Inni, że to tylko tymczasowy krok. Jeszcze inni byli przekonani, że Leon XIV przygotowuje Kościół na coś, czego świat jeszcze nie jest w stanie zrozumieć. W seminariach duchownych profesorowie zauważyli, że studenci zaczęli zadawać pytania, które wcześniej nie padały. Pytania o sens gestów, o znaczenie znaków, o to, czy forma może przesłonić istotę. Młodzi klerycy słuchali starszych wykładowców z uwagą, ale w ich oczach widać było, że nie zadowala ich już proste „zawsze tak było”. To również budziło niepokój, bo każda zmiana w Kościele zaczyna się najpierw w myśleniu. Na całym świecie zaczęły pojawiać się komentarze teologów, mistyków i zwykłych wiernych. Jedni widzieli w tej sytuacji karę za duchowe zobojętnienie, inni znak odnowy. Jeszcze inni próbowali doszukiwać się proroctw i ukrytych znaczeń. Internet, choć daleki od watykańskich murów, stał się echem tej burzy. Słowa zakaz, komunia, tradycja zaczęły funkcjonować razem, tworząc narrację, która żyła własnym życiem niezależnie od faktów. Tymczasem Leon XIV nadal milczał. To milczenie było najbardziej niepokojące. Papieże przeszłości często tłumaczyli swoje decyzje, łagodzili napięcia, uspokajali wiernych. Ten papież zdawał się świadomie pozwalać, by cisza pracowała, jakby chciał, aby każdy sam dotarł do granicy własnego rozumienia, zanim usłyszy odpowiedź. Jakby wiedział, że prawda wypowiedziana zbyt wcześnie zostałaby źle zrozumiana. W prywatnych rozmowach mówiono, że Leon XIV spędza długie chwile przed Najświętszym Sakramentem, nie prosząc o aprobatę, lecz o odwagę. Odwagę, by powiedzieć to, co musi zostać powiedziane, nawet jeśli zrani, nawet jeśli zburzy spokój. Dla niektórych było to potwierdzenie, że decyzja nie jest atakiem na wiarę, lecz próbą jej oczyszczenia. Dla innych dowód, że Kościół wkracza na niebezpieczną ścieżkę. Atmosfera gęstniała z każdym dniem. Coraz więcej osób zaczynało rozumieć, że problem nie leży tylko w tym, co zostało rzekomo zakazane, ale w tym, jak bardzo ludzie przywiązali się do formy, czasem zapominając o treści.
To odkrycie było bolesne. Łatwiej było oskarżyć papieża o zdradę tradycji, niż zadać sobie pytanie, czy tradycja nie stała się dla niektórych wygodnym schronieniem przed żywą wiarą. I właśnie w tym momencie, gdy napięcie osiągnęło poziom niemal nie do zniesienia, zaczęło być jasne, że to nie jest historia o prostym zakazie. To była historia o granicy między tym, co zewnętrzne, a tym, co wewnętrzne. Ale pełne znaczenie tej granicy miało się objawić dopiero później, bo to, co naprawdę postanowił Leon XIV, wciąż pozostawało ukryte. Gdy napięcie osiągnęło niemal granicę wytrzymałości, w Watykanie zaczęło dziać się coś jeszcze bardziej niepokojącego niż same plotki. Pojawiło się oczekiwanie. Nie to zwykłe, cierpliwe, ale ciężkie, duszne, pełne obaw, jak cisza tuż przed burzą. Każdy dzień bez oficjalnego słowa papieża sprawiał, że domysły twardniały, zamieniając się w przekonania, a przekonania w osądy. Niektórzy byli już niemal pewni, że tradycja została zdradzona. Inni, że to próba wiary zesłana na Kościół w czasach duchowego rozleniwienia. Wśród najwyższych rangą duchownych zaczęły pojawiać się ciche napięcia. Nie było otwartych sporów, ale spojrzenia mówiły więcej niż słowa. Podczas wspólnych modlitw niektórzy odczuwali, że jedność, tak często podkreślana w nauczaniu Kościoła, zaczyna być wystawiana na próbę. Każdy interpretował ciszę Leona XIV inaczej. Dla jednych była ona znakiem pokory, dla innych niepokojącą strategią, która pozwalała chaosowi narastać. Coraz częściej powracano do pytania, które wcześniej pojawiało się tylko nieśmiało. Dlaczego właśnie teraz? Dlaczego w tym momencie historii Kościoła, w świecie pełnym konfliktów, kryzysów i duchowej pustki, papież miałby dotykać czegoś tak delikatnego? W archiwach Watykanu odnajdywano zapiski mówiące o czasach, gdy forma liturgii była zmieniana w odpowiedzi na dramatyczne wydarzenia epoki. To tylko podsycało spekulacje, że obecna decyzja również jest reakcją na coś, czego większość ludzi jeszcze nie dostrzega. Wierni, którzy zaczęli przybywać do Rzymu w większej liczbie, wyczuwali napięcie niemal instynktownie. Na placu Świętego Piotra modlitwy były gorętsze, a rozmowy pełne emocji. Jedni Płakali, inni podnosili głos, jeszcze inni trwali w ciszy, próbując zrozumieć, co naprawdę się dzieje. Dla wielu z nich sama myśl, że coś tak świętego mogłoby zostać zakazane, była nie do przyjęcia. Ale nikt nie potrafił jasno powiedzieć, co dokładnie się zmieniło. W tym samym czasie do papieża docierały raporty z całego świata, listy od biskupów, świadectwa kapłanów, głosy zwykłych ludzi. Jedne pełne bólu, inne gniewu, jeszcze inne zaskakująco spokojne. Leon XIV czytał je uważnie, podobno bez pośpiechu, jak ktoś, kto wie, że każde słowo ma wagę sumienia. Ci, którzy mieli z nim krótki kontakt, mówili, że jego twarz zdradzała zmęczenie, ale nie wahanie. Jakby decyzja została już dawno podjęta, a teraz pozostawało tylko odpowiednie jej objawienie. Najbardziej niepokojące było to, że nikt nie mógł wskazać konkretnego momentu, w którym zakaz wszedł w życie. Nie było jednej daty, jednego dekretu odczytanego publicznie. Była tylko narastająca świadomość, że coś się przesunęło, że pewna granica została przekroczona, choć nikt nie potrafił jej jasno nazwać. To sprawiało, że strach mieszał się z dezorientacją, a dezorientacja z duchowym bólem. Coraz więcej osób zaczynało rozumieć, że prawdziwym centrum tej burzy nie jest sama praktyka, lecz sens posłuszeństwa i zaufania. Czy wierni są gotowi zaufać papieżowi nawet wtedy, gdy nie rozumieją jego decyzji? Czy tradycja jest żywym organizmem, czy nietykalnym muzeum? Te pytania krążyły jak echo po murach Watykanu, odbijając się od serc tych, którzy dotąd nie musieli ich sobie zadawać. I właśnie wtedy, gdy wydawało się, że Kościół balansuje na krawędzi wewnętrznego pęknięcia, zaczęła krążyć informacja, że Leon XIV przygotowuje wystąpienie. Niektórzy mówili, że będzie krótkie, inni, że przełomowe. Jedno było pewne, to, co zostanie powiedziane, zmieni sposób, w jaki wszyscy spojrzą na całą tę historię, ale sens decyzji, prawdziwy powód i to, co naprawdę zostało zmienione, wciąż pozostawało ukryte, jak tajemnica, która miała zostać odsłonięta dopiero na samym końcu. Gdy wreszcie nadszedł dzień wystąpienia, nad Watykanem unosiło się poczucie, że historia zaraz wykona ostry zwrot. Plac Świętego Piotra wypełnił się wcześniej niż zwykle, a wśród wiernych panowała cisza inna niż zazwyczaj. Nie cisza skupionej modlitwy, lecz cisza oczekiwania, w której każda sekunda zdawała się ważyć więcej niż całe godziny minionych dni.
Kamery były gotowe, mikrofony ustawione, a jednak nikt nie był przygotowany na to, co miało zostać zrozumiane dopiero po uważnym wysłuchaniu każdego słowa. Leon XIV pojawił się bez pośpiechu. Jego krok był spokojny, a twarz pozbawiona triumfu czy napięcia. Nie wyglądał jak ktoś, kto chce burzyć. Bardziej jak pasterz, który wie, że zanim poprowadzi stado przez trudny teren, musi je najpierw zatrzymać i spojrzeć mu w oczy. Gdy przemówił, nie zaczął od zakazów ani dekretów. Zaczął od ciszy. Chwili milczenia tak długiej, że wielu poczuło, jak napięcie ściska gardło. Mówił o wierze, która przez wieki była przekazywana nie tylko słowami, ale gestami, o znakach, które z czasem stały się tak znajome, że przestały poruszać serce. O ryzyku, że to, co święte, może zostać sprowadzone do automatyzmu, jeśli człowiek przestanie je naprawdę przeżywać. Każde zdanie było wyważone, pozbawione oskarżeń, a jednak uderzało w samo centrum lęków, które narastały od tygodni. Dopiero po długiej chwili papież dotknął tego, co wszyscy chcieli usłyszeć, a jednocześnie czego najbardziej się obawiali. Wtedy stało się jasne, że przez cały ten czas Kościół nie żył w cieniu zakazu samej Komunii Świętej, lecz w cieniu nieporozumienia. Leon XIV nie mówił o odebraniu wiernym Eucharystii. Nie mówił o zerwaniu z jej istotą. Mówił o formie, o sposobie, o tym, jak łatwo forma może stać się celem samym w sobie. I dopiero na samym końcu, gdy każde słowo wybrzmiało, a cisza znów spowiła plac, prawda została wypowiedziana wprost. Papież nie zakazał Komunii Świętej jako takiej. Zakazał wyłącznie dawnej, ściśle określonej formy jej udzielania, tej, która przez lata była traktowana jako jedyna prawdziwa przez niektórych wiernych. Hostia nie została odebrana. Eucharystia nie została zniesiona. Została zachowana, lecz z nowymi zasadami, z innym akcentem, z dodatkowymi gestami, które miały przypominać, że to nie ręce, język czy postawa są centrum tajemnicy, lecz żywa obecność Chrystusa i świadome serce człowieka. To, co miało być dla wielu końcem tradycji, okazało się próbą jej ocalenia przed skostnieniem. To, co nazwano zakazem, było w istocie korektą drogi, próbą przywrócenia sensu tam, gdzie przyzwyczajenie zaczęło zastępować wiarę.
Szok ustąpił miejsca zrozumieniu, a gniew refleksji. Wielu dopiero wtedy pojęło, że przez cały czas patrzyli na cień, nie na rzeczywistość. Gdy Leon XIV zakończył swoje wystąpienie, Watykan nie wybuchł ani buntem, ani euforią. Zapanowała cisza głęboka i ciężka, ale inna niż wcześniej. Cisza ludzi, którzy zrozumieli, że byli świadkami nie zniszczenia, lecz trudnej próby odnowy. I choć pytania nie zniknęły całkowicie, jedno stało się jasne. Historia, która zaczęła się od strachu przed zakazem, zakończyła się odkryciem, że istota wiary nie została zabrana. Została jedynie na nowo ukazana w innym świetle.